Witajcie drodzy, w zimowej atmosferze kolejna kromeczka nadziei, zasypane wszystko na nowo mimo wczorajszego odśnieżania. Tu w Livingstonie mamy rzeczywiście zimę na całego, ale świeci słońce, to jest nadzieja i do tego Jezusa, wschodzącego słońca dzisiaj kierujemy nasze myśli i słuchamy Go w słowie. On nam dzisiaj mówi, tłumacząc uczniom, ale tłumacząc też faryzeuszom uczonym w piśmie, że nie to, co do człowieka wchodzi, czyli to, co zjemy, to, co wypijemy, czyni nas nieczystym, ale to, co z nas wychodzi, to nas potrafi uczynić nieczystym, to, co wychodzi z naszego serca. A mówi o złości, o nienawiści, o wszelkim kłamstwie, o wszelkim czynieniu e, zła, które właśnie rodzi się w naszym sercu czy w naszych myślach. I ostrzega przed tym, żebyśmy pamiętali, że właśnie to, co wychodzi z nas, to czyni nas nieczystymi. Starajmy się o czystość mowy, o czystość myśli, ale też o to, byśmy umieli życzliwie i dobrze mówić o sobie, życzliwie albo wcale. Czasami to jest najlepsza opcja, by zamilknąć w sytuacjach, kiedy nie mamy nic życzliwego czy dobrego do powiedzenia. Kochani, dzisiaj patronką jest święta Scholastyka, siostra, bliźniaczka świętego Benedykta, założyciela ogromnej rodziny zakonnej benedyktyńskiej. A święta Scholastyka, jak to na dzielną bliźniaczkę przystało, stworzyła zakon żeński, który właśnie jest taką żeńską gałęzią benedyktynek. Wspaniale działają kobiety, modląc się, pracując. Pamiętamy tę benedyktyńską myśl ora et labora, módl się i pracuj, a cała reszta będzie od Boga. I niech właśnie ta myśl od świętego Benedykta, świętej Scholastyki, która była zafascynowana pracą Benedykta, ale też potrafiła dla kobiet i dla siebie znaleźć taką pracę, która dopełniałaby tę ewangelizacyjną misję, którą jej brat, brat bliźniak rozpoczął z najpiękniejszym dziełem, dziełem, które znamy, czyli z e, pięknym opactwem benedyktynów i benedyktynów, benedyktynek na Monte Cassino. Prośmy więc przez wstawiennictwo świętych Scholastyki i świętego Benedykta o to, byśmy umieli ora et labora, modlić się i pracować. Dzisiaj niektórzy będą musieli popracować nad odsypaniem tego śniegu. Ja zaraz też się wybieram, więc optymizmu w tym wszystkim i wdzięczności za to, że jesteśmy zdrowi, za to, że mamy siebie nawzajem, za to, że jako wspólnota chcemy przychodzić i wspólnie modlić się. Módlmy się za siebie nawzajem. Prośmy o potrzebne łaski. Dziękujmy za to wszystko dobro, którego tyle otrzymamy, które na nas spada jak błogosławieństwo obficie, jak dzisiaj obficie spadł o poranku tutaj ten śnieg. Z Panem Bogiem, dobrego dnia Wam życzę, optymizmu i do usłyszenia jutro.